Nie wszyscy znają prawdziwą historię śmierci Michała Urbaniaka. Posłuchaj, co jego żona ujawnia o ostatnich chwilach, gdy świat nagle stanął. Świat polskiej kultury, a także międzynarodowa społeczność jazzowa, pogrążyły się w głębokiej, refleksyjnej żałobie po informacji o śmierci Michała Urbaniaka, legendarnego skrzypka, saksofonisty, kompozytora i aranżera, który zmarł dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Choć jego odejście jest niepowetowaną stratą dla globalnego dziedzictwa muzycznego, to najbardziej poruszający, intymny i ludzki obraz ostatnich dni tego wielkiego artysty wyłania się z niezwykle osobistego świadectwa jego żony, Doroty Urbaniak. Wdowa po muzyku, za pośrednictwem mediów społecznościowych, podzieliła się wspomnieniami, które rzucają zupełnie nowe światło na ostatnie półtora roku ich wspólnego życia, czas naznaczony heroiczną, codzienną walką o każdy oddech, ale także niezwykłą bliskością, spokojem i celebrowaniem najprostszych, domowych rytuałów, które w obliczu nadchodzącego kresu nabrały metafizycznego znaczenia. Wyznanie Doroty Urbaniak to nie tylko nekrolog wybitnego twórcy, ale przede wszystkim wstrząsający i piękny dowód na potęgę miłości, która trwała niezłomnie aż do tragicznego czwartku, kiedy to podczas rutynowego, codziennego spaceru świat artysty i jego najbliższych zatrzymał się na zawsze, pozostawiając po sobie ciszę, którą wypełnić może jedynie jego genialna muzyka. Z relacji Doroty Urbaniak wynika, że ostatnie osiemnaście miesięcy życia mistrza było dla małżeństwa okresem nieustannej próby i wielkiego sprawdzianu sił, zarówno fizycznych, jak i duchowych. Wszystko rozpoczęło się na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to Michał Urbaniak przeszedł zaplanowaną interwencję kardiologiczną. Choć zabieg z założenia miał być rutynowy, sytuacja niespodziewanie się skomplikowała, co zmusiło lekarzy do wprowadzenia muzyka w pięciodniową śpiączkę farmakologiczną. To tragiczne wydarzenie stało się cezurą, która nieodwołalnie zmieniła dynamikę ich egzystencji, spowalniając tempo życia, które dotychczas pulsowało rytmem nowojorskich klubów i wielkich tras koncertowych. Walczyliśmy codziennie przez ostatnie półtora roku, przyznaje Dorota, opisując rzeczywistość, w której blichtr sceny ustąpił miejsca mozolnej rehabilitacji i powolnemu upływowi czasu w domowym zaciszu. Mimo ogromnego osłabienia organizmu i konieczności poruszania się przy pomocy balkonika po czterdziestu siedmiu dniach spędzonych na oddziale intensywnej terapii, Michał Urbaniak do samego końca starał się zachować godność i nie porzucać swojej największej pasji pracy twórczej. Jego żona wspomina, że artysta często udawał zdrowego, nie chcąc obarczać najbliższych swoim cierpieniem. Z autoironią właściwą tylko największym umysłom mawiał: do U S I E, znowu udawałem, że jestem zdrowy, co pokazuje niebywałą siłę ducha człowieka, który przez całe życie żył i czuł wielkimi nutami, a swoją chorobę traktował jako kolejną, niezwykle trudną improwizację, którą musiał rozegrać z losem. Ostatnie miesiące życia mistrza, choć naznaczone trudnościami fizycznymi, stały się paradoksalnie czasem wielkiego wyciszenia i nadrabiania zaległości w sferze prywatnej, na które przez dekady oszałamiającej kariery między Polską a Stanami Zjednoczonymi brakowało miejsca.
Michał Urbaniak wreszcie odnalazł czas na drobne, codzienne przyjemności, które wcześniej umykały w zawrotnym tempie jazzowej improwizacji. Dorota Urbaniak z ogromną czułością opisuje wspólne wieczory spędzone na oglądaniu ulubionego serialu artysty, Rodziny Soprano, którą uwielbiał za autentyczność i specyficzny humor, oraz rzadkie, lecz niezwykle cenne wyjścia do teatru, które były dla nich powrotem do normalności. Codzienność muzyka wypełniona była smakami dzieciństwa i domowego ciepła, jak choćby jedzenie ulubionych placuszków z jabłkami przygotowywanych według przepisu pani Hani. To właśnie w tych prozaicznych chwilach realizowała się najgłębsza więź małżeńska, wolna od blasku fleszy, a skupiona na prostym byciu razem. Niezwykle wzruszającym detalem, którym podzieliła się wdowa, jest wieczorny rytuał artysty. Michał Urbaniak każdego dnia przed snem całował żonę w rękę i dziękował jej za kolejny wspólny dzień. Ten gest stał się symbolem jego ogromnej wdzięczności za opiekę i miłość, która pozwoliła mu przetrwać najtrudniejsze chwile po wyjściu z pierwszej śpiączki i podczas żmudnej nauki chodzenia na nowo. Warto wspomnieć, że Michał Urbaniak nawet w obliczu postępującej choroby pozostawał artystą osobnym, fascynującym i pełnym nieposkromionej wyobraźni. W jednym z ostatnich wywiadów z charakterystycznym dla siebie humorem wspominał swoje wizje ze stanu śpiączki, które opisywał jako wielką przygodę. Opowiadał surrealistyczne historie o lotach rakietami do Nowego Jorku z warszawskiego Okęcia, romansie ze sztuczną inteligencją w postaci medycznej aparatury, która podawała mu rękę przy zastrzykach, oraz onirycznych dialogach prowadzonych w języku rosyjskim na pokładzie statków kosmicznych. Te barwne obrazy pokazują, że jego umysł do samego końca pracował na najwyższych obrotach, przetwarzając szarą rzeczywistość szpitalną w wielowymiarową opowieść, godną najlepszych kompozycji jazzowych. Niestety ta wielka podróż dobiegła końca w miniony czwartek. Nagła utrata przytomności podczas rutynowego spaceru i błyskawiczna interwencja pogotowia ratunkowego były ostatnim aktem w jego heroicznej walce o zdrowie. Świat zatrzymał się ostatecznie w sobotni wieczór, dwudziestego grudnia, kiedy to serce człowieka, który jako jedyny Polak realnie podbił kolebkę jazzu, grając u boku samego Milesa Davisa, przestało bić, pozostawiając fanów w osieroceniu, ale i w poczuciu wdzięczności za każdą zapisaną nutę. Podsumowując, odejście Michała Urbaniaka zostawia ogromną wyrwę w sercach melomanów na całym świecie, ale świadectwo jego żony daje nadzieję, że ostatnie chwile mistrza były wypełnione tym, co w życiu najcenniejsze, bezwarunkową miłością, spokojem i poczuciem bycia głęboko kochanym. Heroiczna walka, którą toczyli wspólnie przez ostatnie półtora roku, pokazuje, że do samego końca artysta był otoczony najlepszą możliwą opieką, oddaniem kobiety, która była przy nim w każdym momencie kryzysu, od pierwszej śpiączki po ostatni spacer. Polskie i światowe środowisko artystyczne żegna dzisiaj giganta, który uczył nas, jak czuć świat wielkimi nutami i jak łączyć brzmienie ludowych skrzypiec z nowoczesnym rytmem ulicy. Jego ostatnia lekcja, przekazana słowami Doroty Urbaniak, jest lekcją o tym, jak godnie i z ogromną klasą odchodzić, pozostając wiernym sobie i swoim najbliższym do ostatniego tchnienia.
Michał Urbaniak odszedł tak, jak żył, z wdzięcznością za każdy dźwięk, każde wspomnienie i każdy gest miłości, pozostawiając po sobie nie tylko genialną muzykę, która przetrwa pokolenia, ale i wzruszający obraz człowieka, który do końca potrafił udawać zdrowego, byle tylko podarować bliskim jeszcze jedną chwilę uśmiechu i podziękowania za wspólny czas.